Nazywam się Zuzanna Grochowska, pracuję w Departamencie Personalnym w firmie Savills, czyli w H R-ze. Moja praca jest taką pracą czysto administracyjną, czyli zajmuję się codziennymi potrzebami pracowników, adresuję ich codzienne problemy. Staram się sprawić, żeby nasza codzienna praca była jak najbardziej pozytywna, żeby każdy problem pracownika był rozwiązany. Moją pasją jest muzyka rockowa. To może śmiesznie zabrzmieć, ale pamiętam, jak moja mama pokazała mi teledysk Guns N' Roses Don't Cry i od tamtej pory pałam bardzo dużą miłością do tego zespołu. Na ramieniu posiadam tatuaż z podpisami członków Guns N' Roses. To jest mój kochany zespół, dzięki któremu rozpoczęłam moją pasję ze słuchaniem muzyki, z chodzeniem na koncerty, z poznawaniem całej subkultury rock'n'rollowej. Najlepiej wspominam koncert w Göteborgu Guns N' Roses, głównie ze względu na to, że byłam w pierwszym rzędzie i w trakcie wykonywania jednego utworu Axl Rose wskazał na mnie palcem, się do mnie uśmiechnął, więc wtedy <laughs> to było coś wspaniałego. Muzyka sprawia, że mogę odreagować codzienność. Jak wracam do domu, mam dużo płyt winylowych, które włączam, których słucham. Dzięki temu po prostu odcinam się kompletnie od tego, co było w ciągu dnia. Oprócz mojej pasji do muzyki rockowej, do koncertów, również staram się pomagać zwierzętom. Organizuję w Savills zbiórki dla schronisk, głównie w porze zimowej, żeby zwierzęta mogły po prostu przetrwać. Moja pasja współgra z moim zawodem. Jest potrzebna duża energia, jest potrzeba dużej swobody w działaniu, potrzeba często takiego kopa, który muzyka rockowa z pewnością daje.